Turcja jest popularnym kierunkiem letnich wypraw po słońce i stosunkowo tani wypoczynek. Okazuje się jednak, że październik, a zwłaszcza jego pierwsza połowa, jest też odpowiednia do wypoczynku. 10 października o godzinie 4:30 nasz samolot wystartował z lotniska Chopina w Warszawie. Naszym przewoźnikiem była polska czarterowa linia lotnicza Enter Air, a samolotem Boeing 737-800. Pół godziny po starcie ponad warstwą chmur zaczęło świtać. Przez 2 godziny lotu ziemię skrywała warstwa gęstych chmur. Lot do Bodrum trwa 2 godziny 40 minut. Pierwsze górskie szczyty przebiły się przez chmury na pół godziny przed lądowaniem. Te jasne plamy na górskim zboczu to nie śnieg, to kamieniołomy. Turcja należy do krajów o wyjątkowo bogatych zasobach kamienia naturalnego, granitu, marmuru, trawertynu, onyksu, piaskowca, bazaltu i skał łupkowych. Marmur występuje w 120 odmianach. Kamień naturalny w Turcji to 40% wszystkich zasobów tego surowca na świecie. Silny wzrost produkcji kamienia naturalnego spowodował rozwój branży maszyn górniczych, które Turcja sama produkuje. Widać tu jeden z zakładów obróbki kamienia z pobliskich kamieniołomów. Pojawiło się już Morze Egejskie, znak, że zbliżamy się do lotniska w Bodrum, które jest oddalone o 30 km od centrum miasta. Góry przechodzą w pola uprawne, pojawiają się pierwsze wioski.
Zaczynamy etap lądowania. Międzynarodowe lotnisko w Bodrum obsługuje ponad 4 miliony pasażerów rocznie i zapewnia połączenia do wielu miast europejskich, w tym do Warszawy, Katowic, Wrocławia i Poznania. Szybko i sprawnie przebiegła odprawa paszportowa, a na uczestników lotu czekały już autokary i busy oraz rezydenci organizatora podróży. Temperatura w Bodrum o tej porze jest zbliżona do maja i wynosi około 24-26 stopni. Niestety, jak to w październiku, szybko zapada zmrok. Kręta droga prowadziła głównie wzdłuż brzegu Morza Egejskiego. Wjeżdżamy do miasta. Pojawiła się sylwetka największej atrakcji Bodrum, Zamku Świętego Piotra. Przed godziną 9 dotarliśmy do naszego hotelu Diamond of Bodrum.